Przystań. <clears throat> Ale nie to jest najważniejsze. Kiedy z taką wielką miłością mówił o Warszawie, ja go zapytałem pewnego dnia, a dlaczego pan wyjechał? Dlaczego pan w ogóle wyjechał z Polski, skoro pan do niej tak bardzo tęskni? Bo on rzeczywiście tęskniał w sposób, który trudno opowiedzieć. On powiedział, bo mi gmina kazała. Gmina? Dla mnie to było pojęcie zupełnie obce, nieznane. Jaka gmina? Gmina żydowska. I wtedy po raz pierwszy zdałem sobie sprawę z tego, że obok rozmaitych uwarunkowań, o których się mówiło, jest uwarunkowanie i okoliczność, o której się w ogóle nie mówi. Mianowicie, że część tych, którzy wyjechali, musiało wyjechać, bo jako argument podawano potrzebę, konieczność solidarności z wyjeżdżającymi. Otóż nikt, o ile wiem, nie zajmował się profesjonalnie, naukowo, akademicko tym zjawiskiem. Tymczasem jest to zjawisko godne uwagi, bo ci ludzie z całą pewnością zasługują także pod wieloma względami na pamięć Polaków, bo z tego choćby względu, że w tej trudnej sytuacji pomarcowej emigracji należeli do tych, którzy z dumą i ze wzruszeniem opowiadali o tym etapie swojej biografii, który był związany mocno z Polską. I drugi aspekt, który jest przemilczany. <clears throat> Otóż jest milczenie o losach tych, którzy nie będąc Żydami, wyjechali po marcu 1968, zazwyczaj <clears throat> w rezultacie tego, że byli lojalni wobec swoich żydowskich współmałżonków i rodzin. Dokładnie w tym samym czasie, tylko jesienią 1979 roku spotkałem kobietę, która w Polsce była dyplomowaną pielęgniarką, natomiast wyszła za mąż za Żyda, który pracował na Uniwersytecie Warszawskim, był wykładowcą i gdy przyszły te marcowe rozrachunki i porachunki, doszedł do wniosku i dano mu do zrozumienia, że musi wyjechać. Ona, będąc Polką i katoliczką, postanowiła wyjechać razem z nim. Mieli syna, który im się urodził już tutaj w Warszawie. <clears throat> Kiedy wyjechali do Izraela, tam po 2 czy 3 latach on zachorował na raka i wkrótce zmarł. Ona została sama. Została sama z tym dzieckiem. Tu była dyplomowaną pielęgniarką, tam natomiast była salową. Nie z powodu jakiegoś defektu swojej specjalizacji, nieumiejętności. Pracowała na co dzień z ludźmi, którzy mówili po polsku, w języku polskim. Tylko nie mogła się doczekać jakiegokolwiek awansu, ponieważ nie była Żydówką, była gojką.
Bardzo mocno to przeżywał również jej syn, ich dziecko. I on ułożył taki dwuwiersz, który w różnych sytuacjach przytaczam, bo ciągle we mnie jakoś istnieje, trwa. Mianowicie ten chłopiec, który wtedy, kiedy ja byłem, miał już 12-13 lat, ten chłopiec ułożył taki wierszyk. Mam dwie ojczyzny i obie nie moje. Jedna, bom był Żydem, druga, bom jest gojem. Otóż, gdy przyglądamy się zjawisku tej pomarcowej emigracji, należy także postawić pytanie o solidarność Żydów z tymi, którzy wobec nich okazali solidarność i lojalność. Jeżeli zarzuca się nam, że niedostatecznie opłakiwaliśmy, jak to się w latach 90. i 2000 często pisze, fakt, że Żydzi wyjechali, to trzeba powiedzieć, że na drugą stroną tego zjawiska jest fakt, że zdaje się, iż los tych, którzy wyjechali ze swoimi współmałżonkami, nie był godny żadnej zazdrości, że był to bardzo trudny los i że w tym podejściu przejawia się może nie tyle coś z antypolonizmu, ile coś w ogóle z oddzielania się od tych, którzy Żydami nie są. To jest przykład pierwszy. I dwie sugestie do badań na ten temat. O ile wiem, nikt się tymi losami tych ludzi nie zajmował. Ta kobieta bardzo chciała do Polski wrócić. Prosiła mnie, wiedząc, że wracam do Polski, abym tutaj postarał się, poruszył niebo i ziemię. Ja starałem się po powrocie rzeczywiście zapytać, ale odpowiedziano mi, odpowiedni urzędnicy odpowiedzieli, że to jest absolutnie niemożliwe. Została pozbawiona polskiego paszportu i jej powrót był wtedy całkowicie niemożliwy. Gdzie są ci ludzie, którzy, prawda, wtedy decydowali o tych sprawach, jakie były ich dalsze losy, zarówno tych, którzy z tego powodu cierpieli, jak i tych, którzy ich życiorysy łamali. Przykład drugi. Katyń. Zbrodnia katyńska łączy się nierozdzielnie z kłamstwem katyńskim. Teraz zbliża się 70. rocznica zbrodni katyńskiej, o tym się mówi, dzięki Bogu, i pisze stosunkowo dużo, więc nie tyle zajmijmy się samą zbrodnią, co kłamstwem katyńskim, kłamstwem, które za tą zbrodnią poszło. I tutaj trzeba zwrócić uwagę, że o ile kłamstwo oświęcimskie traktowane jako przejaw antysemityzmu, jest ścigane z urzędu, o ile wiem także w Polsce, o tyle kłamstwo katyńskie jako przejaw antypolonizmu jest zupełnie bezkarne. Czyli na temat Katynia można w gruncie rzeczy pisać i mówić, co się chce, a jeszcze lepiej nie pisać i nie mówić wcale. Otóż to kłamstwo katyńskie dotyczy najpierw perspektywy wewnętrznej, można by powiedzieć wewnątrzpolskiej. Nie sposób nie zadać pytania, gdzie się podzieli propagandziści, autorzy publikacji podręczników szkolnych, nauczyciele, dziennikarze, którzy do 1989 roku nie zdobyli się na mówienie prawdy o Katyniu, ani nie mieli na to żadnej ochoty. Natomiast po 1989 roku nie zostali w żaden sposób zdemaskowani, ani zmuszeni do rozliczenia się z katyńskiego kłamstwa. W gruncie rzeczy ta sytuacja jest tak bardzo bolesna, że do dzisiaj rzuca cień na społeczną polską świadomość i polskie rozeznanie na temat Katynia. I drugi element tej samej prawdy, mianowicie jeżeli w Polsce do 1989 roku nie można było mówić i pisać prawdy o Katyniu, a także w krajach ościennych, to jak ta sprawa wyglądała w tak zwanym wolnym świecie? Tam przecież nie można powiedzieć, że byli w jakikolwiek sposób ograniczeni tymi ograniczeniami, które nas dotyczyły. Tymczasem względy polityczne usunęły w cień prawdę, a ofiarami tego kłamstwa katyńskiego, które często przybierało postać zwyczajnego milczenia o tej zbrodni, stali się Polacy i Polska. Nasuwa się pytanie, czy i na ile w tego rodzaju strategii można rozpoznać przejawy wyraźnego czy ukrywanego antypolonizmu. Otóż prawda o naszej historii, o tym dramacie w naszej historii wydawała się niepotrzebna, a nawet niewygodna, a nawet szkodliwa dla stosunków państw zachodnich, także Stanów Zjednoczonych i Kanady ze Związkiem Radzieckim. Polacy wobec tego w tym milczeniu, w tej atmosferze milczenia byli traktowani jak swoisty wrzód Europy, który uniemożliwia pokojowe zbliżenie i pokojową współpracę. W tym kontekście trzeba też postawić pytanie również bardzo ważne. Myślę, że ono teraz będzie wracało z mocną siłą. Kto jest odpowiedzialny za zbrodnię katyńską? Nie chodzi tylko o personalną odpowiedzialność, ale Chodzi o coś bardziej ogólnego. Mianowicie, czy Rosjanie, czy można przeprowadzić znak równości Rosja i Związek Radziecki? Otóż taki znak równości przeprowadza się w Polsce, ale Rosjanie uważają go za niezwykle krzywdzący. Dlatego, że bardzo wielu z nich postrzega, chociaż potem wychowywani w tej rzeczywistości, ale postrzega rzeczywistość komunizmu na terenie Rosji narzuconą tak samo jak gdzie indziej. Oblicza się, że w latach 1917-1920, chyba te szacunki są prawdziwe, założyło życiem tę rewolucję bolszewicką, przypłaciło życiem około 10 milionów Rosjan. Ten terror trwał także później, więc jakiej proweniencji, jaka jest geneza, jaka jest natura tego antypolonizmu, antypolskości, który znalazł wyraz w zbrodni katyńskiej? Czy jest to zbrodnia o proweniencji rosyjskiej, czy jest to zbrodnia o proweniencji komunistycznej? Tutaj wiem, że może się rozpętać bardzo gorąca dyskusja i debata, być może jest bardzo potrzebna, ale zwróćmy uwagę na to, że Polacy i Rosjanie byli ze sobą w cudzysłowie oswojeni w dobrym i w złym tego słowa znaczeniu.